No dzień dobry. Jak słychać, wszyscy się chcemy z wami przywitać. Majówka. Tak zwana majówka. Przyjechałem na ranczo. Piękna zielona trawka. Już wychodzi z tej szarości. Wszystko budzi się do życia. Myślę, że to po tych szarych, zimnych dniach zimowych, jesiennych, a i część wiosny. To najpiękniejsze dni. Taki maj. Migdałki już kwitną. Magnolie. Wierzby. Pszczoły. Zioła już niektóre. Gdzie by człowiek nie spojrzał, to wszystko piękne. Wszystko bardzo ładne. Wszystko takie nowe, takie świeże, takie czyste, jeszcze niewinne. Świerki wypuszczają odrosty. Morele przekwitły. Brzoskwinie kwitną. Wiśnie zaczynają. Grusze. Będą kwitły głogi. Jeszcze forsycje nawet kwitną. Ale już, już zastępują je mahonie. Także teraz trudno zliczyć, co będzie dzisiaj ładne, co jutro. Wszystko chce się jak najbardziej pokazać w swojej najładniejszej szacie. Nawet te świerki konika. Jakie one są cudowne z tym nowym przyrostem. W tym roku wilgotniej. Może te przyrosty będą miały dłuższe. Ale już się mają. Już od strony południowej jest jaśniutka zieleń. Tam głóg. Już widać pierwsze pączki. A zobaczcie tam trawę. Jak na najlepszym trawniku. Na kamerze wam powiem, to wygląda trzy razy ładniej. Ale nie szkodzi. Nie szkodzi. Trzeba życie trochę czasami ubarwić. Magnolia.
No powiem wam, że pierwszy raz od trzech lat <clears throat> tak ładnie kwitną. Bo zawsze jakoś tak było, że akurat były przymrozki, a w zeszłym roku to prawie nie było co pokazać. Tu już szpak wychowuje młode. Nosi jakieś pędraki, pełen dziób. Rododendrony już pierwsze zaczynają co nieco pokazywać. O, tam już widać pierwsze kwiatki. Skończą magnolie, skończą mahonie, migdałki, drzewa owocowe. To zaczną rododendrony. Do czerwca, do końca czerwca. Na razie nie koszę, bo jest pełno ziółek, mniszków, jakichś pokrzywek, pełno drobnych kwiatków, które są tu najlepszym pożytkiem dla moich pszczółek. I podejrzewam, że nie tylko dla moich. Ptaszki już śpiewają, nie zaspały. Żabki już szaleją, wczoraj ładnie kumkały. Irysy wodne, pięknie zarosły rów. Zaraz też będzie kolorowo. To kolejna magnolia, no już znacznych rozmiarów. Podciąłem ją wysoko w zeszłym roku. Magnolii mam sporo, sporo. Tam w trawniku ulubiona magnolia mojej żony z takim różowym paseczkiem tylko. No trawnik już jak widać piękny, zielony, ale niech jeszcze troszeczkę podrośnie. Niech te pszczoły nazbierają na start. Niech te inne rośliny zakwitną. Dobrze, chociaż drzewa owocowe, te czeremchy w lesie, smrodynie, głogi, bzy. Wtedy skosimy trawę po raz pierwszy.
Niedługo będzie pierwsze pielenie i tylko jedno. Potem już byliny to zarosną. Czekałem, aż wszystko wypuści. I dopiero wtedy zrobimy wielkie boom. No tak to wygląda. Brzozy już w listkach. W zeszłym tygodniu po prostu był na nich taki szum. Tyle pszczół, że aż dziwne. Pierwszy raz takie coś było. Na dębach się zdarzało, na wierzbach, tych płaczących, ale żeby na brzozach, na tych kotkach nowo rozwiniętych, widocznie od wilgoci w glebie. Coś tam na tych kotkach było. Pewnie trochę nektaru, trochę pyłku, chociaż to drzewa samopylne, ale pyłek wytwarzają. A dla młodych pszczół to podstawowy pokarm. Ja widzę, że już smrodynia zaczyna kwitnąć. Będzie zapach na całą okolicę. Jeszcze pokażę wam trochę z drona. Tu klon czerwony też już się rozwija. Ale jest fajnie. Rozejrzyjcie się dookoła was, jak ta przyroda. Z dnia na dzień, wieczorem jest już to inaczej, a już rano niektórych roślin poznać nie idzie. Do zobaczenia.